A, a jak, jaki jest pana plan polityczny w takim razie?
Polski przecież. Mój plan polityczny, nie mam takiego scementowanego planu, bo tak jak powiedziałem wcześniej, no nie, nie mam partii takiej, która ma zbudowane struktury w całej, w całej Polsce.
Ale do PiSu chyba panu z tych dużych formacji no, najbliżej, prawda? Z tych, które dzisiaj są.
To prawda, to prawda. Zdecydowanie, znaczy, ja uważam, że dzisiaj najbardziej narodowy program ma Suwerenna Polska. Tak, ona jest najbliższa jakby takim ideałom środowisk, środowisk narodowych. Natomiast najchętniej to chciałbym mieć swój własny podmiot. Natomiast no, jest sytuacja taka, jaka jest. Uważam jeszcze, że sytuacja w ogóle międzynarodowa jest bardzo skomplikowana i trudna dla Polski. Jesteśmy w, w okresie przełomu. I w tym okresie też od takich środowisk jak nasze trzeba oczekiwać jakiejś odpowiedzialności. No i ta odpowiedzialność jest też również w, w podejmowaniu pewnych decyzji politycznych. Czy, czy ja się zwiążę w jakiś sposób z, z, ze Zjednoczoną Prawicą, czy, czy nie, no to, to, przyszłość, to przyszłość pokaże. Najchętniej chciałbym działać z kolegami narodowcami e, i robić pewien konglomerat, e, z, być może dzisiaj z postsanacją, jakbyśmy my to nazwali, prawda?
Mhm.
Po to, żeby, żeby pewne procesy spowalniać, pewne procesy wypychać, prawda, tutaj z przestrzeni publicznej i budować na przykład silną armię.
Obóz Zjednoczenia Narodu... Obóz Zjednoczenia Narodowego, to już było grane.
Tak, ozon, tak, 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 tak to było.
Na, na, nacjonalizująca się sanacja, tak?
Tak. No bo sanacja nigdy nie miała pewnej takiej idei, takiej dogłębnej, prawda? Myślą sanacji było, było bycie u władzy.
Powiem tak, właśnie chciałem o tym wspomnieć, że Ozon miał swoje zalety, ale miał też swoje poważne wady i też tego zalążki widzę, widzę dzisiaj w takich koncepcjach, jeżeli by powstawały.